Miejscowości Kamesznica, małej miejscowości, która leży nieopodal drogi prowadzącej na Słowację. Witam Was bardzo serdecznie, Podróżnik Iti. Wraz ze mną jest Magiczny Karp, zamaskowany, jest też Kuba Skoczek. Drodzy Państwo, jesteśmy w miejscowości Kamesznica. Miejscowości, która powstała w XVI wieku i od początku należała do Księstwa Oświęcimskiego, a potem była w koronie Królestwa Polskiego. Do najważniejszego zabytku Kamesznicy należy zespół dworski rodu Potockich, który znajduje się tutaj na wzgórzu. Jest to klasycystyczny dwór z 1833 roku. Do tego jest dom zwany kancelarią z drewnianą dzwonnicą, jest kaplica Matki Bożej Szkaplerznej, są stajnie i jest oczywiście duży, duży park ze starodrzewiem, z wiekowymi 150 albo 250-letnimi drzewami, które są oczywiście pomnikami przyrody. My dzisiaj natomiast wybieramy się na Baranią Górę, właśnie z Kamesznicy, przez Fajkówkę, a potem przez szczyt Skałki. Wejdziemy od strony wierchu Wisełka na Baranią Górę, a potem zejdziemy przez Przysłop, czyli przez schronisko na Przysłopiu i przez Karolówkę zejdziemy szlakiem prawdopodobnie żółtym. Moi drodzy, jeżeli widzicie zza drzewa ten ośnieżony wierzchołek, tak, to jest Barania Góra i tak my się tam właśnie udajemy. Także stamtąd myślę, że tak zobaczymy dokładnie tą drogę, którą teraz podążamy. Szlakowskaz na dole pokazywał, że dojście na szczyt zajmie nam 2 godziny 40 minut. Łop ty żeż panie, ależ żeś się teraz wymądrzył. Łoho, ho, ho, ho. Moi drodzy, dotarliśmy do osiedla Fajkówka. Tutaj zaczyna się szlak zielony, który idzie do Węgierskiej Górki, ale ze względu na budowę drogi szybkiego ruchu kawałek, odcinek jest tam zamknięty i nie ma możliwości przejścia, co nie jest dużym problemem, bo w niedalekiej odległości od zielonego szlaku przebiega szlak czerwony, główny szlak beskidzki, więc zawsze można sobie jakoś tam przez las przejść, poradzić i pójść. Dobrze. My idziemy wyżej na pierwszy nasz wierzchołek, czyli na Skałkę, na 1020 metrów nad poziomem morza. No i drodzy Państwo, jesteśmy już na podejściu. Fajkówkę minęliśmy. Powoli nam Obszar leśny się kończy i zaczynają się takie pojedyncze, mniejsze drzewka i bardziej odkryty teren. Znacie to, jak szliśmy na Skrzyczne, jak szliśmy na Baranią Górę, czy chociażby ostatnio we mgle, ale jednak było to również widoczne na Klimczok. Skałka już za naprawdę dosłownie chwilę. Mamy dobre tempo, lepsze niż ostatnio, gdy szliśmy na mniejszy wierzchołek. Nie wiem, z czego to się bierze, ale tak jest. Uważaj, uważaj, bo teraz będzie bardzo dużo lodu. Z prawej strony jest lepiej. Stabilizuj sobie zawsze nogę. Uwaga, gałąź z prawej. Zasłoniło nam niestety szczyt Baraniej Góry, a jak się wespniemy, to powinno ją już być widać. Jak widzicie to, co wam mówiłem, skończył się taki regularny las i zaczęły się takie właśnie prześwity. To pasmo to jest pasmo, którym idzie właśnie główny szlak beskidzki z Węgierskiej Górki. Następnie tutaj mamy szczyt właśnie Magurki Wiślańskiej, na której już byliśmy właśnie z Magicznym Karpiem i z Kubą Żarnowskim, którego serdecznie pozdrawiamy, gdy wchodziliśmy na Baranią Górę w tamtym roku. Natomiast w tym roku przez właśnie Skałkę, przez Wierch Wisełka wejdziemy od południa, a tu macie już Beskid Żywiecki. I te pasmo najpierw tutaj tego duży masyw, to jest masyw Romanki, a za nim widać Pilsko. Także to są szczyty właśnie dotyczące Beskidu Żywieckiego. Tam jest Beskid Makowski, tam jest Beskid Mały, a my podążamy coraz wyżej.
Jesteśmy na wierchu Wisełka. To jest kulminacja, wypłaszczenie Baraniej Góry, która znajduje się tam po prawej stronie. 1192 metry nad poziomem morza. Tam przy szlakowskazie dołączy do nas główny szlak beskidzki koloru czerwonego. Ten kawałek na sam wierzchołek wraz z tym najdłuższym szlakiem w Polsce podejdziemy. Znajdujemy się także, proszę Państwa, w rezerwacie przyrody Barania Góra, utworzony w 1953 roku o powierzchni około 380 hektarów, który chroni obszar leśny związany z wykapami Wisły, najdłuższej rzeki w Polsce. Udało się, proszę Państwa, pierwsze zimowe wejście na Baraniej Górze. Jesteśmy na szczycie! Jest zimowe wejście na Baranią w 30. urodziny. Au! To jest, kurde, to są urodziny 30, a nie siedzenie w domu i picie wody. Jesteśmy, proszę Państwa, ogólnie już na zejściu. Za nami Wierch Równiański 1160, czyli kulminacja, kolejna kulminacja w masywie Baraniej Góry. Schodzimy w stronę schroniska Przysłop i tam, myślę, chwilę posiedzimy, zjemy coś i tutaj przez ten szczyt Kowalówki ruszymy na dół w stronę Kamesznicy. No i proszę Państwa, zjedliśmy. Znaczy kto zjadł, to zjadł żurek. Jesteśmy przy schronisku Przysłop. Pierwotnie wybudowane jako chatka myśliwska w 1897 roku, jako chata wypadowa na Głuszce. Następnie wybudowane schronisko w 1925 roku, udostępnione dla turystów. W czasie II wojny światowej nie ucierpiało w ogóle. Natomiast wraz z przypływem turystów zostało przebudowane gruntownie w latach 73-79 i w tym oto kształcie jest do dnia dzisiejszego. My natomiast ruszamy dalej w stronę szczytu Karolówki, 931 metrów nad poziomem morza, a potem zaczniemy schodzić w stronę Kamesznicy.
Zatrzymaj.
Huh?
Zatrzymaj.
Huh?
Proszę Państwa, na szczycie Kowalówki 931 metrów nad poziomem morza. Zeszliśmy ze schroniska, mieliśmy kanion, gdzie były kawałki, początki naszej pięknej rzeki Wisła, która właśnie w tej dolinie się rozpoczyna i to jest chyba czarna Wisełka albo biała Wisełka, a po drugiej stronie jest ta druga Wisełka. Przeczytajcie, która jest Wisełka. A tu jest to schronisko, z którego zeszliśmy. I tutaj wchodziliśmy właśnie tą drogą. Jesteśmy na grzbiecie. O mój panie, nie wywaliłem się. Nie macie się z czego śmiać. I teraz będziemy za chwilę docierali do krzyżówki szlaków. Będzie krótki szlak łącznikowy czarny, który łączy się ze szlakiem czerwonym, tym właśnie głównym szlakiem beskidzkim, a także dwa szlaki niebieski i żółty. Żółty, którym schodzimy, i niebieski, który idzie głównym pasmem Baraniej Góry aż do Przełęczy Komopolskiej. No i drodzy Państwo, osiągnęliśmy koniec naszej podróży. Jesteśmy ponownie, tym razem, jak widzicie, trochę więcej tych samochodów niż z samego rana, jak tu byliśmy. Kamesznica, obeszliśmy wokoło około 20,1 km. I z tej pięknej trasy żegnają Was Magiczny Karp i Kuba Skoczek. Jestem też ja, Podróżnik iti. I będziemy się witać w następnej trasie. Zobaczymy, czy we wtorek, czy w niedzielę, ale to już gdzieś bliżej Krakowa. Także widzimy się w kolejnych trasach. Naura.